Nauczanie domowe. 20 listopada. Ewangelia według świętego Łukasza. Rozdział 19, wersety od 45 do 48. Jezus wszedł do świątyni i zaczął wyrzucać sprzedających w niej. Mówił do nich: napisane jest, mój dom będzie domem modlitwy, a wy uczyniliście z niego jaskinię zbójców. Nauczał codziennie w świątyni, lecz arcykapłani i uczeni w piśmie oraz przywódcy ludu czyhali na jego życie. Tylko nie wiedzieli, co by mogli uczynić. Cały lud bowiem słuchał go z zapartym tchem. Jezus podejmuje dwa działania. Opróżnia i napełnia. Oba działania są podejmowane w świątyni. Pierwsze z nich to oczyszczenie. To, jak mówi Ewangelia wprost, wyrzucanie ze świątyni sprzedających, tych, którzy nie czynią tego, co powinni byli w świątyni czynić. A druga czynność to Jezus słowem swoim wypełnia tę świątynię. Nauczanie brzmi w całej świątyni. Nauczanie jest ozdobą tego budynku, który jest przeznaczony, aby był domem modlitwy. I to ważne, żebyśmy oba elementy zauważyli. Często bowiem zwraca się uwagę tylko na to, że Jezus oczyścił świątynię, że wygonił tych handlarzy, że zrobił porządek. Ale wiemy, że nie tylko to, co jest tą czynnością usuwającą przeszkody, rozprawiającą się ze złem, jest czynnością ważną. Istotnym elementem jest to, co następuje później. To znaczy, czym my wypełnimy tę przestrzeń, która została oczyszczona. Zauważmy, że w momencie, kiedy ktoś nie napełnia słowem przestrzeni świątyni, ta przestrzeń jest zajmowana przez coś innego. Na początku, jak widzieliśmy, przez handel. Ale później ci nawet, którzy zostali w ten sposób upomnieni, ci, którzy w ten sposób otrzymali jasny sygnał, nie wypełnili wnętrza swojego słowem. I co się stało? Zaczęli myśleć, jak tu Jezusa unieszkodliwić. Czyli na miejsce interesów handlowych przyszły interesy polityczne, interesy społeczne, chęć usunięcia przeciwnika, chęć wygrania rywalizacji.
Bez Słowa Bożego takie rzeczywistości wypełniają nasze myśli, wypełniają nasze serce. Zatem ważne jest, byśmy je oczyszczali, żebyśmy swoje wnętrze czynili przestrzenią wolną od zła, ale równocześnie jest ważne, żeby tam pojawiły się pozytywne elementy. A zatem nie chodzi o to tylko, żeby krytykować, narzekać, wypominać, czyli próbować jakoś oczyścić ze zła przestrzeń swojego serca, swoich myśli, przestrzeń społeczną, rodzinną, czyli nie tylko to pozbycie się czegoś, ale na to miejsce musi wejść dobre słowo. Musimy czymś nakarmić się, czymś się zająć, coś uczynić przedmiotem swojego pragnienia, działania i swojej przyszłości. Nie wystarczy pozostać w kontrze do kogoś albo do czegoś. To jest za mało. Na to miejsce musi przyjść coś w zamian. Propozycja, zaangażowanie, pozytywne rozwiązania, praktyka, twórczość. To musi się tu pojawić. Widzimy, że Jezus to w cudowny sposób uczynił. Także słuchacze przebywali w tej przestrzeni z zapartym tchem. Tak było to piękne, tak było to wspaniałe. I ty zadbaj o to. O to, żeby w miejscach, w których obruszasz się na zło, chcesz się z nim rozprawić, wyrzucasz je, nie zgadzasz się na nie, pojawiły się wszystkie te pozytywne słowa, propozycje i rozwiązania. Konieczny jest ten element. Kiedy patrzysz na Jezusa, zrób tak samo. Opróżnił, ale równocześnie napełnił. I twoje serce niech będzie oczyszczone i napełnione Bożym Słowem każdego dnia.